Cześć, witam Cię na dzisiejszym czytaniu. Pierwsza karta, jaką tutaj mamy, to jest Ciemna noc duszy. Życie nabiera nowego znaczenia. Być może przeżywasz teraz może jakieś traumatyczne doświadczenia, jesteś przepełniony smutkiem, w Twoim życiu jest jakiś chaos, poczucie straty albo brak równowagi. Twoja dusza krzyczy tutaj dość już tego. Wyjdź z tego, że tak powiem, cienia. Stajesz się teraz bardziej świadomy siebie, swoich emocji, swojego ego. Już niedługo wyjdziesz z ciemności z jakimiś nowymi pomysłami. Może lepiej zaczniesz rozumieć siebie. Potraktuj ten czas teraz takiego smutku jako oczyszczenie zmysłów, duszy, ciała. Możliwe, że odczuwasz tutaj jakiś właśnie smutek i masz wrażenie, że życie dla ciebie się straciło. Jednak zawsze po nocy przychodzi słońce, także ty jesteś akurat na tym pograniczu, że jeszcze jednak gdzieś tam ciemność jest, ale już słońce wynurza się z, na horyzont, więc tutaj nie bój się iść do przodu w tym kierunku. Potraktuj ten czas, tak jak już mówiłam, jako takie oczyszczenie siebie, swojej duszy od tego, co ci już nie służy. Czasami trzeba zmierzyć się z jakimiś ukrytymi wspomnieniami, żebyśmy byli bardziej oświeceni. Da nam to jasność umysłu, dzięki temu przechodzimy lepszą transformację i lepiej się oczyszczamy. Druga karta, jaka tu nam wypadła, jest widzenie trzecim okiem. Być może właśnie po to potrzebujesz uwolnić się z tego, co już tobie nie służy, bo masz możliwość tutaj widzieć trzecim okiem. Otwiera się u ciebie jakieś jasnowidzenie. Jednak pamiętaj, że mogą cię przytłaczać jakieś różne bodźce. Jest to całkowicie normalne na takim etapie. Staraj się unikać tłumów, bo zbiorowa energia ym, źle może wpłynąć na stan naszego umysłu i dalej możemy, że tak powiem, siedzieć w tej ciemnej nocy. Ym, Właśnie też takie chronienie siebie przed jakimiś osądami innych osób sprawia, że jesteśmy w postawie obronnej i to też wpływa na podejmowane przez nas decyzje. Także w sumie po co będziesz patrzył na to, co mówią inni, zastanawiał się nad tym, co pomyślą inni. To jest twoja dusza chce wyjść, twoja dusza chce pokazać swoje światło, jakie już ma w sobie. Dlatego jest ta ciemna noc, abyś oczyścił się z tego, co ci już nie służy i poszedł w końcu na to, co twoja dusza już od dawna, że tak powiem, ma zaplanowane i czeka, żebyś ty to, że tak powiem, otworzył. Podejdź do tego tematu na spokojnie. Może potrzebujesz poszukać jakiegoś nauczyciela duchowego, żeby właśnie nie unik- żeby uniknąć niepotrzebnego ryzyka. I twoje otwarcie się trzeciego oka aktywuje większe możliwości w twoim życiu. Jeżeli chcesz bardziej otworzyć się, postaraj się odwapnić swoją szyszynkę poprzez różne medytacje uwalniające, oczyszczające, co um, pozwoli ci w łatwiejszy sposób dotrzeć do właśnie otwarcia twojego trzeciego oka. I ostatnia karta, sygnatura energetyczna. Przeszłość leży w teraźniejszości. Um, Ujawnij to, co zostało ukryte. Widzisz, kolejna karta sugeruje ci, nie zwracaj uwagi na to, co mówią inni. Nie po to przyszłeś tutaj na ten świat, żeby patrzeć na to, co inni powiedzą, albo o Boże, bo ten powie, że nie wiem, zwariowałem, zwariowałam, zgłupiałam. Nie, twoja dusza już od dawna czeka na ten, na ten znak, na to światło, żebyś ty w końcu poszedł za tym. Wszystko jest energią w nas, jest ta energia, która cały czas mówi ci, ty dasz radę, ty jesteś, wyjdź z tego ukrycia, tak? Na pewno masz takie poczucie, jak idziesz do, do kogoś i nie wiem, była jakaś kłótnia, czujesz tą, te napięcie, nie wiem, twoje ciało chce wyjść, po prostu czujesz te ciarki na plecach. To jest to, to jest, że tak powiem, ten znak twojej duszy, która mówi, ty, ty widzisz, ty czujesz więcej, wyjdź, pokaż innym, że ty potrafisz, sam sobie pokaż, bo ty jesteś do tego stworzony. Twoja dusza woła cię, żebyś wyszedł w końcu z tego ukrycia. Jesteś jak światło reflektora, które wydobywa schowaną energię.
I ona chce wyjść, ona po prostu krzyczy do ciebie, wypuść mnie, <laughs> ja chcę w końcu pokazać światu, kim jestem. Jest to dobry czas, żeby posłuchać swojej intuicji, bo ty ją masz. Twoja intuicja jest dobrze rozwinięta. Karty tutaj sugerują, że właśnie twoja intuicja, twoja intuicja pokazuje ci, kto jest dla ciebie dobry, kto jest dla ciebie odpowiedni, do jakich miejsc nie powinieneś w ogóle się udać, bo to zakłóca twoją przestrzeń. Później czujesz się, że tak powiem, przygnębiony tą energią jakąś dziwną, lepką. Także nie bój się iść naprzód. Twój lęk nie jest większy od tego, co chce twoja dusza. Ty masz to zrobić, to jest twoje powołanie. To jest twój naturalny stan i twoja dusza potrzebuje ciebie, potrzebuje twojego takiego znaku, dobra, dość, koniec, wychodzę z tego, prawda, <laughs> wychodzę z tego ukrycia, już mam dość tej, tego lęku, tej traumy, to wszystko, to wszystko cię przytłacza. Ty masz tutaj jasno pokazane, że ty masz możliwość widzieć trzecim okiem. Tylko rób to umiejętnie. Staraj się robić to wszystko na spokojnie. Jeżeli potrzebujesz jakiegoś przewodnika, znajdź go. Ktoś pomoże ci na pewno wyjść ze swoim światłem. Także tyle ode mnie. Dziękuję ci bardzo, że jesteś i trzymam kciuki za twoje widzenie. Miłego dnia.